Kontynuujemy naszą rozmowę w podcaście Profesor od Serca. Dzisiaj moim gościem jest pani doktor, ginekolożka, specjalistka medycyny estetycznej, ginekologii estetycznej, pani doktor Małgorzata Uchman-Musielak. Teraz rozpoczniemy rozmowę już odejdziemy od tej ginekologii estetycznej i porozmawiamy trochę o ginekologii pourazowej. Co to właściwie jest?
To znaczy, ja myślę, że tak, myśląc o tej i tak planując, ja tutaj myślę o tych wszystkich uszkodzeniach, do których doszło w trakcie porodu. I tu absolutnie nie, i w ogóle nie idźmy w tą stronę winy. Poród jest nieprzewidywalnym etapem w życiu kobiety i bardzo często no, pacjentki po nacięciu krocza, po pęknięciu krocza borykają się z silnymi dolegliwościami bólowymi, z tym nieprawidłowym gojeniem się rany, z różnymi zrostami, no na końcu oczywiście z niemożnością współżycia, ale w ogóle z niemożnością codziennego funkcjonowania, czyli ona ma ból przy siedzeniu, przy jakimkolwiek funkcjonowaniu, a już
Nie na darmo mówi się, że po porodzie niektóre kobiety odczuwają taki dyskomfort, który przyrównują, jakby ktoś odpalił im granat tam na dole.
tak, aczkolwiek no
Takie są spustoszenia poporodowe.
tak, ale też to, o czym się nie mówi, mówi się dużo o nietrzymaniu moczu, prawda, poporodowo. A ja myślę, że to jest w sumie mały pikuś.
Nie trzyma się czegoś innego jeszcze po porodzie.
Jak się nie trzyma tak gazów czy stolca, to jest dopiero problem. Za chwilę zacznie się o tym głośniej mówić. Ja też uczestniczę w takim właśnie projekcie tej całej opieki poporodowej i diagnostyki, wczesnej diagnostyki urazów właśnie zwieracza poporodowo, bo to jest ważne i tutaj właśnie szkoda, że my nie mamy takiej możliwości, żeby już na sali porodowej w każdym szpitalu móc sprawdzić, czy doszło do uszkodzenia, czy nie. Bo to jest najważniejsze. Pierwsze 72 godziny, jak naprawimy to, to bardzo często kończy się to z sukcesem dla pacjentki. Natomiast po latach odkryte, że był jakiś uraz zwieracza, no już jest ciężej się z tego wycofać. To jest długa rehabilitacja dla pacjentki, no nie mówiąc o właśnie przykrych konsekwencjach tego niezaopatrzenia i nierozpoznania. No i oczywiście też poza tym no, I tutaj użyję słowa nieestetyczne krocze, tak? Ale to znowu mówię, zdrowie psychiczne. Jeżeli wiem, że tam wyglądam nie tak, jak powinnam wyglądać, no to rzutuje na całe moje takie życie.
No tak.
Tak.
No ale pani doktor, aż prosi się zadać pytanie, bo i są i fundacje Rodzić po ludzku i tak dalej. Poprzedni moi rozmówcy też promowali porody naturalne, ale nie mówi się o tym nacinaniu. Czy to jest wskazane, czy nie? Czy należy krocze nacinać, czy lepiej nie nacinać? Kiedy jest większe spustoszenie? Czy każdy przypadek jest traktowany indywidualnie?
Każdy przypadek jest traktowany indywidualnie. Oczywiście mówimy, że jeżeli chronimy krocze, to lepiej, żeby ono pękło jakby w sposób naturalny, czyli tam, gdzie tkanki chcą. Ale jak widać, czasami tkanki chcą pęknąć tam, gdzie nie powinny. Więc ja myślę, że tutaj trzeba indywidualnie podejść do każdej pacjentki. Każda pacjentka ma inną elastyczność krocza, inną budowę krocza, wysokie krocze, niskie krocze, inną wagę dziecka i inną budowę dziecka.
Inną budowę dziecka też.
Jedno dziecko idzie twarzyczką pod spojenie, czyli ten poród jest cięższy, właśnie zakładamy wakuum, kleszcze, no różne, mamy różne opcje właśnie tego nieprzewidywalnego procesu, jakim jest poród i tutaj no właśnie trzeba wiedzieć i też nie mogą być sytuacje, gdzie my za wszelką cenę upieramy się, że my ochronimy to krocze, tak? Czasami oczywiście jest lepiej naciąć mniej, ale wtedy się oszczędza właśnie te struktury, których czasami się już potem właśnie nie da naprawić, albo ciężko jest naprawić, albo ciężko jest przywrócić. Natomiast to, co myślę, że ważne jest, to to, żeby pacjentki miały świadomość, że one wręcz powinny chodzić i żądać tego follow-upu, oglądania tego krocza. Jeżeli rzeczywiście je coś boli, doskwiera, ma jakiś dyskomfort, to w 99% rzeczywiście coś tam jest nie tak i należy po prostu im pomóc.
I do kogo one mają zgłaszać takie dolegliwości?
Znaczy dolegliwości, ból krocza, no to przede wszystkim do ginekologa, tak? I jeżeli chodzi o te wszystkie objawy nietrzymania gazów czy stolca, no to do proktologa, ale też fajnie byłoby, żebyśmy się parowali, czyli żeby jednak ginekolog współpracował z proktologiem. To jest najlepsza.
A czy tak jest? Bo pani doktor mówi, że fajnie byłoby, ale czy tak jest?
Znaczy, no ja akurat tak, ja akurat współpracuję ze świetną panią doktor proktolog i bardzo dużo wykonujemy właśnie takich rekonstrukcji razem, bo nie ma potrzeby dzielenia tej operacji na dwa.
Czy takie procedury funkcjonują?
Poza tym no, te mięśnie wszystkie nasze są gdzieś tam połączone. Więc zawsze jak po prostu robimy rekonstrukcję, to siedzimy razem i razem team ręka w rękę naprawiamy te wszystkie struktury. I za każdym razem, ponieważ ja nie jestem alfą i omegą, za każdym razem jak przychodzi też do mnie taka pacjentka, Właśnie po nacięciu krocza, po pęknięciu krocza z dolegliwościami bólowymi, z tym, że się cokolwiek dzieje, to ja za każdym razem oczywiście też ją oglądam od strony odbytu. Proszę, oczywiście ja nie mogę nikogo zmusić, ja absolutnie nie chcę, żeby to było też tak tutaj jakieś powiązania, ale namawiam i proszę, żeby poszła na wizytę do proktologa, albo jeżeli ja też mam wątpliwości, na USG transrektalne, w którym po prostu czarno na białym widać, czy jest uraz, czy nie ma urazu. I wtedy do proktologa, który też stwierdza. Czasami dochodzi do tak zwanego neurogennego porażenia właśnie zwieraczy i potrzebna jest dobra rehabilitacja i problemy rozwiązane. Ale jak ja to mówię, lepiej wiedzieć i zaradzić, niż po prostu nic nie wiedzieć. I to, co jeszcze jest fajne, to też my na przykład nie wiemy, że w Polsce w tej chwili właśnie jeden z lekarzy, proktologów, wymyślił, opatentował urządzenie do szybkiej diagnostyki uszkodzeń zwieraczy, gdzie w pierwszych minutach po porodzie można takie urządzenie zastosować i zadecydować właśnie, czy pacjentce można dać spokój, czy follow-up dalej zastosować do niej i jej po prostu nie pominąć.
Czy ta procedura, o której pani doktor opowiada, czy ona jest jakoś usankcjonowana w ramach NFZ-u i w ramach finansowania?
Z tego co wiem, nie, z tego co wiem, no to jest to na etapie usankcjonowania, tak. Wiem, że jest w niektórych szpitalach, tak.
Czyli tak naprawdę można liczyć tylko na dobrą wolę lekarza, bo jeżeli nikt nie podejmie takiej decyzji, że widać, że zwieracze są uszkodzone i pacjentka nie zostanie zaopiekowana, no to właściwie pomoc nie zostanie jej udzielona i wróci do gabinetu lekarskiego za jakiś czas, już poraniona bardzo.
Tak, niestety tak. I najgorsze są takie przypadki, które się też trafiają, że przychodzi pacjentka w wieku 60 lat. I okazuje się, że w przyszłości 40 lat temu miała uszkodzony zwieracz, ale nikt się tym nie zaopiekował. I teraz, kiedy już jest w okresie już tak spadku estrogenów, tej wiotkości i te tkanki już nie są w stanie nadążać, to dochodzi do przykrych zdarzeń, które ją wykluczają z życia jakiegokolwiek towarzyskiego. I oczywiście no, podejmujemy się próby rekonstrukcji, ale no, to już jest bardzo trudne i bardzo ciężkie.
I to już jest zabieg taki stricte operacyjny i tutaj nie ma możliwości zastosowania laserów czy jakichś technologii.
Tak, nie ma możliwości. Nie, absolutnie nie. Tutaj musi być rekonstrukcja, później ciężka rehabilitacja, no bo ten mięsień nie funkcjonował przez 30 lat, więc nawet jeżeli go gdzieś tam poszukamy i zrekonstruujemy, no to musimy. Dlatego tak ważne jest na tym pierwszym etapie zaopiekowanie się tymi pacjentkami, ale oczywiście mówimy już o drastycznym, no ale też zwykły właśnie ból związany z nacięciem krocza i bardzo często gdzieś tam nieprawidłowe gojenie, które po prostu się zdarza.
Kolejną grupą takich pacjentek z urazami bardzo silnymi to są kobiety po przebytych jakichś zachowaniach przemocowych. Czy pani doktor miała doświadczenie w leczeniu takich osób?
Tak, miałam niestety, znaczy no niestety, no to tak, to nie jest przyjemność pracować w szpitalu, w którym wszystkie pacjentki były przysyłane właśnie po zdarzeniach gwałtu w celu obdukcji i sporządzenia dokumentacji. Natomiast znowu no jest to przykre, bo te pacjentki, oczywiście jeżeli to są drastyczne urazy, które wymagają zabiegu chirurgicznego, to taką pomoc pacjentka dostała. Natomiast jeżeli to wymagało coś takiego późniejszego leczenia, czy obserwacji, czy właśnie być może takiej pomocy nieinwazyjnej, no to tu trochę jest taka znowu dziura w naszym systemie.
Czyli takie dziewczyny, kobiety są totalnie niezaopiekowane, pozostawione same sobie i mogą ewentualnie we własnym zakresie, tak, podejmować jakieś poszukiwania dobrego specjalisty. Więc tutaj jest taki apel do rządzących, że warto się przyjrzeć, że jest grupa osób, którym należy udzielić pomocy właśnie po takich incydentach niesympatycznych, nieprzewidywalnych właściwie.
No to tak, tu do naszych rządzących to jest wiele, wiele dziur, jeśli chodzi o nas kobiety, tak? Czyli właśnie przemoc seksualna, pacjentki onkologiczne, pacjentki po porodach. Tu niestety nie ma dalej tej opieki takiej, w której pacjentka mogłaby się czuć.
Trudno się dziwić, że kobiety nie chcą rodzić, bo mówimy o niedofinansowaniu później w ogóle żłobków, opieki nad dziećmi, ale zapominamy totalnie o tym, z czym muszą borykać się dziewczyny, kobiety, które dziecko urodzą. I wszystko fajnie, jak jest proces ten przebiega prawidłowo. Gorzej, jak właśnie mamy przypadki do leczenia, tak, o których już nikt nie mówi. O tym się totalnie nie pamięta.
Nie pamięta się, bo bardzo często myślimy, że pacjentka urodziła dziecko, poszła do domu i jest super, zajmuje się tym dzieckiem i jej główny problem to, że nie może spać, tak, siedzi, tak.
I super. Albo siedzi na takim krążku na poduszce. Tak.
Natomiast to są bardzo często przypadki, gdzie kobiety mijają 2-3 miesiące, a one nadal borykają się z bólem, z niezagojonymi kroczami, właśnie z różnymi dolegliwości, z diagnostyką, z decyzjami o nagłym wyłonieniu stomii, no bo się okazuje, że jest jakiś problem. No to wtedy ciężko być szczęśliwą matką.
Tak, wtedy obciążenie psychiczne jest jeszcze większe, więc oprócz tych dolegliwości takich totalnie zdrowotnych wchodzimy na ścieżkę jeszcze pomocy psychologicznej i psychiatrycznej, której też nie ma.
Tak, której nie ma. Której też nie ma.
I to jest no, już tragiczne podsumowanie naszej dzisiejszej rozmowy. To może pani doktor opowie o największych takich faktach i mitach związanych z operacjami pourazowymi. Czego kobiety powinny się bać, a czego absolutnie nie.
Myślę, że pacjentki boją się, jeśli chodzi o poprawę statyki narządów rodnych, słynnych zakładania siatek, które były kiedyś zakładane.
Co to jest?
Czyli zakładało się od strony pochwy siatkę, która miała podtrzymywać i być taką podporą dla przedniej ściany dla pęcherza i dla tylnej ściany dla odbytnicy.
Co to za siatki?
Natomiast już kiedy było obniżanie albo wypadanie narządu rodnego, żeby tak podwiesić.
Ale kiedy się te siatki zakłada? Kiedy?
I tam się zakładało, zawieszało się na kolcach.
Ale mówi pani doktor, że się zawieszało, czyli to nie jest już procedura wykonywana obecnie.
Tak, dlatego że w tej chwili już się odchodzi, już się odeszło. Na świecie to się w ogóle odeszło od siatek i zostały zakazane ze względu na zbyt dużą ilość powikłań, czyli tak zwaną erozję, czyli te siatki, one po prostu wychodziły przez śluzówkę i no różne powikłania z tym. I rzeczywiście bardzo często taki pacjentki jak przychodzą i ja tam opowiadam o tych operacjach, o możliwościach, to tak słyszę, ale nie siatka, nie siatka, tak?
Ale że nie będzie siatek.
Są oczywiście metody podwieszania narządu rodnego, ale to w laparoskopii przez brzuch do promontorium po prostu się przyszywa tą siatkę, czy do kikuta szyjki macicy, czy do macicy się podwiesza do promontorium, ale nie robi się to już od strony pochwy. Natomiast tak, to myślę, że nie ma tutaj żadnych obaw. Na pewno to, co mnie, bo to nie jest jakiś mit, ale to, że jak już przychodzi pacjentka, zdarzyła mi się kiedyś pacjentka, która przyszła z podręcznikiem do ginekologii i czytała mi po kolei.
Co może być wykonane, a co nie.
Tak, czytała mi po kolei całą procedurę, kroki wykonywania operacji tam, że zszycie powięźnie, szycie jakiej mięśni. Za chwilę podnosiła głowę i pytała się mnie, czy ja to robię, <laughs> tak? Więc pomyślałam sobie, no że, no właśnie, że to też nie o to chodzi. Albo ona ma do mnie zaufanie, co ja robię, albo nie będziemy się testować na zasadzie podręcznika, tak? Więc tak.
To może znaleźć sobie innego specjalistę. Natomiast jeszcze w przerwie rozmawiałyśmy o tym, że czasami do gabinetu przychodzą panowie i za rękę wprowadzają swoją kobietę i oczekują jakichś zabiegów. Czy takie sytuacje mają miejsce?
Mają miejsce i to są chyba najbardziej niekomfortowe sytuacje dla mnie i trochę przykre, Bo ja bym chciała, żebyśmy robiły to dla siebie, a nie dla faceta. A już najgorsze są takie przypadki, jak miałam, kiedy przyszła pacjentka właśnie w takim bardzo obniżonym nastroju, żeby się zastanowić nad plastyką pochwy. Zaznaczam, że nie rodziła nigdy, dlatego że właśnie facet jej powiedział, że jest za luźna i że w ogóle on nie ma satysfakcji. I to jest coś, co mnie zawsze oburza i sobie oczywiście nieładnie myślę, a może on miał za małego, <laughs> tak? I może...
To się wypika.
<laughs> Tak.
To się wypika.
I może że trzeba by się w drugą stronę zająć. Oczywiście ja zbadałam tą pacjentkę i ja nie widziałam żadnej potrzeby i uważałam, że wszystko jest w porządku. Ale też miałam taki przypadek, gdzie pan przyprowadził najpierw jedną kobietę, a po 2 latach okazało się, że się z nią rozstał i potem przyprowadził kolejną kobietę na podobną operację, więc no nie,
Czyli są to jakieś takie sytuacje dziwne, ale tak jak w życiu zdarzają się i tacy, i tacy.
nie dajmy się. Tak, są. Tak jak tak, takie i tacy.
A naszą rolą jest, i cieszę się, że rozmawiamy, żeby mówić kobietom o tym, że mają swoje potrzeby, że powinny spełniać swoje marzenia, także jeśli chodzi o wygląd i komfort swoich stref intymnych. I to chyba jest takie najlepsze podsumowanie naszej dzisiejszej rozmowy.
Tak, i żeby absolutnie nie dały się wpędzić w słowo fanaberia, bo tak jak mówię...
Bo to nie jest ani widzimisię, ani fanaberia. Dziękuję za rozmowę i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.